I po tej fazie, kiedy przyjmujemy do wiadomości, no, że słońce <laughs> dalej świeci, my żyjemy, pomalutku idziemy w tym kierunku, okej, no ta osoba odeszła, świat idzie naprzód, ja też idę naprzód, buduję dalej swoje życie i to, o czym mówiłyśmy na początku, następuje ten moment, kiedy żałoba dogasa i zostaje ta czułość, zawsze żal, zawsze tęsknota, ale to wspominanie z uśmiechem przez łzy, a nie z rozpaczą.
Mhm. Tak, a potem już wspominamy ze śmiechem. Dziadek by ci powiedział. <laughs>
<laughs> Dokładnie tak.
No.
I tak naprawdę na szczęście większość, mówisz, kulturowo u nas to trwa około roku. Większość z nas radzi sobie z tym przejściem tego całego cyklu mniej więcej w ciągu roku.
Mhm. Tak.
U dzieci mówi się, że jeżeli dziecko nie dojdzie do tego etapu prób radosnego życia, konstrukcji życia, dalszego rozwoju, mniej więcej w okolicach 6 miesięcy po śmierci na przykład rodzica, no to można się zacząć zastanawiać, czy nie dzieje się coś złego.
Mhm. Mhm.
Na przykład w klasyfikacji psychiatrycznej jest w tej chwili pojęcie powikłanej żałoby, czy też zamrożonej żałoby.
Mhm.
I to jest taki przypadek, kiedy osoba zamarza w tych pierwszych fazach.